Dzień dobry Państwu. Jestem psychologiem. Genialnym. Prawdopodobnie jedynym w okolicy, który ma jaja, żeby mówić, jak jest. A jest tak. Przeklinanie to zajebiście skuteczna forma regulacji emocji. Ludzie płacą mi, żebym im powiedział: masz prawo powiedzieć spierdalaj do swojego wewnętrznego krytyka. I to działa. Przekleństwo to jak emocjonalna defibrylacja. Ja sam klnę przy klientach. Nie dlatego, że muszę, bo ja jestem zen. Ja to robię, żeby oni w końcu poczuli coś poza ciągłym jestem niewystarczający. Jakby każdy miał choć 10% mojego ego, to depresja by wyginęła.